Cześć, witam serdecznie w kolejnej trasie. Dzisiaj, słuchajcie, wieziemy super poufny ładunek.
Hey, kid.
Hey, Felix. Just calling you to thank you for the other night.
Oh, don't mention it. How are you holding up?
I'm okay, I guess. Just taking some time off to go to the funeral and see Mom.
Good.
What are you up to today? Where's the road taking you?
All high-priority classified items, Dispatcher A said.
Classified materials?
Long as it ain't dangerous, I don't mind. I've hauled some crazy stuff in my time.
Like what?
Horses, ships, flowers, and coins from Atlantic City to Vegas. Whole truckloads of rolled coins. Can you imagine?
Really? There must have been a ton of coins in that trailer.
Yeah, felt like a millionaire for a day.
That's wild.
Crazy, right? You get used to the weirdest stuff. Sometimes they don't tell you what you're carrying, and that's okay, too.
I can imagine. Anyway, thanks again, Felix. Means a lot.
Anytime, boyo. You need anything, just call.
Will do. Bye, Felix.
Bye, kid.
No dobra, więc wieziemy super ściśle tajny ładunek w cysternie. Nie jakieś radioaktywne, czy cholera wie co.
Hey, Josh, what's up?
Hi, Dad. I'm at work.
How's it going?
Great. I got promoted.
That's awesome, Josh. Hard work pays off, eh?
Yeah.
Your mom must be proud.
Yeah, we celebrated a few days ago.
Oh, I wish you'd told me the big news, too.
It's not a big deal.
Of course it is.
I didn't think you would care.
Of course I do. You're my son, and I want the best for you.
Dad, are you okay? You never talk to me like this.
Well, I should. Life's short.
You're scaring me. Are you okay? You're not dying, are you?
No, I'm not. Do I have to be dying to tell you I'm proud of you?
No, but...
Look, Josh, we haven't always seen eye to eye, but I am proud of you.
Dad, you sure you're not dying?
I'm more alive than ever. Just wanted to say I'm proud of you. Come visit sometime, okay?
Sure, Dad.
All right. Talk to you later.
Bye, Dad.
Wiecie, no takie wydarzenia zmieniają człowieka i on też teraz odkrył, że no warto pogadać z synem jednak. O, bo życie, tak jak powiedziałem, jest za krótkie.
Hi, honey.
Hey, Felix. How are you?
Fine. On the road as usual.
Joshua told me you two had a weird conversation.
Jezu, padł mi spadł, czekajcie. Kurde, sorry.
Już.
Why is it weird for me to tell my son I'm proud of him?
Um, because you don't usually do that.
Widzicie, afera na całą rodzinę już jest.
Well, I'm changing that. From now on, I'm gonna tell everyone how much I love and appreciate them, like they do in those movies you like.
You sure you're okay?
Absolutely. But life's short, you know?
Oh my God. You're not dying, are you?
No, I'm not dying. Why does everyone think I'm dying?
Okay. You just got me worried. You just sound off.
A friend of mine here, a trucker, lost his father.
Kurde, co ty robisz?
It made me realize how important family is.
Oh, I see.
So, I want to make things right with Josh and with you. How about you come visit?
I told you I'd think about it.
Come on, Sarah. I miss you. I need you here.
<sighs> It's all about your needs, Felix. It always has been. What about what I want and what I need?
Okay, well, what do you want?
I want to have dinner with my husband, and
If you came here, I'll take you to the best restaurant in town.
I don't want to travel across the ocean to be with my husband in the first place.
Sarah, it's my job.
Your job. I'm sick of playing second fiddle to your job.
Skąd ja to znam?
Trucking is, and always has been, the most important thing for you.
Well, it, it's my job.
It's more than a job for you.
But, Sarah,
I have to go.
love you.
Ech, z kobietami. Tej pracy nie da się wykonywać, jak jej nie czujesz. To ktoś nie, nie rozumie tej pracy, to, to nie będzie jej wykonywał, bo się wypali raz, dwa. Albo to kochasz, albo nie, nie pracujesz w tej branży. Trzeba to lubić, inaczej się nie da. Ta praca wymaga zbyt wielu wyrzeczeń. No, wracam do naszego ładunku, nie jedziemy daleko. Szybki kurs na lotnisko. E, nie na lotnisko, Boże, do portu na statek. Więc raz, dwa powinniśmy się z tym ogarnąć. Nawet parę samochodów nas mija, zobaczcie. A i zobaczcie, dzisiaj jedziemy w nocy, jak zawsze, ale nie leje. Przepraszam. Więc jest jakiś postęp.
Kurde, zaraz z niego wlutuje się, no. dwadzieścia na godzinę, nie? No przecież niego... Co za tłuk jeden. No wspinaj się, wspinaj. <clears throat> Hmm, oczywiście jedziemy za szybko. Standardowo. W ogóle nie użyłem gazu, bo się sam wyhamował. Dobra, to też możemy trochę pocisnąć. No tak. Nie jest mi tu z mandatami po drodze w tej grze, ale wiecie, tutaj to nie jest to nie jest jakby problem, nie? Bo tu tam kara pieniężna, w sumie pieniądze mi w tej grze nie są potrzebne, bo tuning ciężarówki wizualny jest tani, techniczny jest drogi, a tak naprawdę opłaca się ładować dopiero, tak myślę, w tą ostatnią ciężarówkę, więc jak ją odblokuję, to najwyżej wtedy coś tam będziemy kupować. A teraz to na razie niech się hajs odkłada w sumie.
O! Musimy go minąć, ale ciężarówką taki manewr jest trochę za, za szybko. A muszę, muszę w końcu odwiedzić warsztat w wolnej chwili, wiecie? A mokro się robi, zobaczcie. Włączymy wycieraczki. Szkoda, że nie mogą jakoś tak lepiej chodzić, bo powiem szczerze, wkurzają mnie, że one tak szybko walą. Albo chodzą w trybie tylko zero-jedynkowym, albo chodzą, albo nie chodzą. Zobaczcie, że latarnie są ciemne, dopiero jak podjeżdżamy, zaczynają świecić. Zobaczcie, tam w oddali jest ciemno, dopiero jak podjeżdżamy, to te latarnie świecą. No i chyba dojeżdżamy, słuchajcie, tak jest. Suszareczka, tak jest, stoi w deszczu, niestrudzony i łapie tych piratów drogowych. Dobra, będziemy musieli szukać zmiany pasa. Że, chociaż nie, jak patrzę, co tu się dzieje, to nie, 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 bo to nie jest, na tym lewym będziemy stać do przyszłych świąt Bożego Narodzenia. Trzeba jechać, bo te kołki to będą stały jeszcze miesiąc. Czekajcie, w sumie nie widzę bramy, a tu, dobra. Zdążyłem przed tym?
Felix to Dispatcher approaching Zuidhaven Port.
Idealnie.
Any updates from the ship's crew?
This is Dispatcher A, receiving confirmation from the port now. Stand by. The port confirms they're ready to receive your cargo. Pull up to gate seventeen. A dock worker will meet you there to handle the offloading and paperwork.
Copy.
Excellent work, Felix. Once the trailer is offloaded and paperwork proceed to the designated rest area for a mandatory inspection.
Dobra. Mm.
We'll handle any further communication with the ship's crew.
Figures. See you on the other side.
Kurde, nic nie widzę, powiem wam szczerze. Jest tak ciemno.
Dobra. Okej. Misja zakończona. Super tajna naczepa również. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym ładunku. Cześć!